Ale też duże kontrowersje wzbudziła twoja współtowarzyszka tej podróży na tej kanapie u Kuby, Caroline. Powiedz, e, jak wspominasz, em, no właśnie tą koleżankę, która zasiadła obok ciebie?
Znaczy, ja jej wcześniej nie znałem, czy widziałem tylko, wiadomo, coś tam mi błyskało na Insta.
Tak.
E, znaczy, w miarę pozytywnie, no to jest, e, to jest troszkę zupełnie inna osoba niż ja. Ciężko jest mi coś <laughs> więcej powiedzieć, ale uważam, że też sobie poradziła. Ona miała chyba trochę więcej takich e, de, drobnych, słownych e, bitewek z Kubą, bo u mnie chyba było mniej tego. E, ale no ja ciekawie to oglądałem na backstage'u, tak.
My zapytaliśmy e, Caroline, co sądzi o tobie, e, jako że cię poznała i powiedziała...
O, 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 ja cię... A pisaliśmy dzisiaj w ogóle, coś pisaliśmy.
Tak?
Tak.
O, to smaczek mamy! Ale Caroline powiedziała, że jesteś przesympatycznym facetem. A co ty możesz o niej powiedzieć?
E, jak byliśmy w garderobie i rozmawialiśmy, to było bardzo tak normalnie właśnie. Potem właśnie e, w studiu było trochę tak bardziej amerykańsko, <laughs> nazwijmy to. Ale nie, jakby okej, w sensie jakby ja nie miałem żadnych takich jakichś e, spin, bo, bo właśnie też e, czyta, e, czytałem, czy widziałem gdzieś, że, że ona miała jakieś spiny z różnymi ludźmi, ale jakby u mnie było wszystko okej, no.
Tak, tak. Mhm.